Wreszcie. Po całym dniu. Cześć. Zanim wypłynę, sprawdzimy sobie, czy widać jakieś ryby na live'ie. <laughs> To jest live dla ubogich. Zobaczymy sobie, czy widać jakieś szczupaki przy powierzchni. No niestety chyba dzisiaj bez filtra polaryzacyjnego nic nie zobaczymy. Żadnych ryb tak zero-jedynkowo nie widać. Tak żebym miał pewność, że to jest ryba. Co to, martwy szczupak? O cholera. Martwą rybę mamy. O nie. Śpiący dzik. Ja płynę szybko zobaczyć, o co chodzi z tym martwym szczupaczkiem. A wy sobie zobaczcie, co wczoraj było, co wczoraj się działo na rybach. Do zobaczenia za chwilkę u martwej ryby. Siema, dzisiaj jestem na starorzeczu pewnej warmińskiej rzeczki. Mam ze sobą kasty na średnio, na ciężko. Mam też na lekko casting. Są tutaj okonie, klenie, bolenie. Może coś się uda, ale oczywiście dzisiaj moim celem są jak zawsze szczupaki. Natomiast ostatni raz byłem tutaj rok temu, ponad rok temu już chyba. Więc na pewno się tu dużo zmieniło. Już widzę, że jest inne ułożenie roślinności w korycie tej rzeczki. Ale na pewno stare miejscówki wyglądają nadal, mają podobną charakterystykę. Więc mniej więcej wiem, gdzie łowić. Ale dzisiaj mam na to cały dzień, więc czuję się tak, jakbym odkrywał to miejsce na nowo. Zapraszam do wspólnej przygody. Piękny widok opadających liści, normalnie filmowo.
Nie wiem, czy widzicie na kamerze te plamki z zielska. No i to jest dobre miejsce, żeby rzucać. Świeci piękne słoneczko. Będę dzisiaj próbował więcej na przynęty twarde. I na fatso jeszcze popróbuję. Jakiś czas temu nakupowałem sobie takich twitchów. I jeszcze nie miałem okazji dobrze nimi połowić. Myślę, że to jest dobry czas, żeby potestować. Patrzcie, jaka skarpa. No, ze 20 metrów. O, jest mój ulubiony jerk. Myślałem, że nie ma. Tylko w innym kolorze. I takiego fajnego jerka można poprowadzić po powierzchni. Wyskakuje za każdym razem dzióbkiem do wody. O, a szczupaki to uwielbiają. Ja myślę, że dlatego, że czasem jak się obserwuje trąconą rybkę, na przykład płotkę, to one właśnie tak do góry próbują wyjść. A ta przynęta doskonale to imituje. A jak tu będzie jakiś szczupak, to powinien zaatakować. No na razie tylko zielsko atakuje. Kurczę, no jest tu pięknie. Sami zobaczcie. Ale ryb, no to tu niestety nie ma. Znaczy, oczywiście, że są ryby, ale nie w takiej ilości, jakiej oczekiwałby wędkarz. No niestety nie miałem nawet żadnego brania. O, tu coś się spławiło. No ale to widziałem kilka spławów, ale to zazwyczaj no to były jakieś uklejki, coś takiego. Nie widziałem żadnego ataku drapieżnika. No jest pięknie, chociaż tyle. Patrzcie, jaka piana idzie. Śmierdzi jakby ktoś... W zasadzie to pachnie jakimś szamponem samochodowym. Pachnie jakby ktoś mył samochód w rzece. A to z tej rury. Rura z oczyszczalni. Woda dalej ma lekko ponad 10 stopni, a w tym miejscu ma 11. To jakie ładne. Wow, piękny widok. Tylko powiedzcie mi, kurde, gdzie są ryby stąd? Raczej nikt tędy nie przepływał łódką. Nikt nie jest tak głupi.
No i wszystko ufajdulone. Ups. Pierwszy raz tu jestem. Ale tu jest ładnie. Zajebiście. Puścili wodę i wszystko teraz się odrywa. Ale będę miał powrót z przeszkodami. Cudownie. Zrobili zrzut wody i rzeka nabrała tempa. I to jak? A pierwszy raz jestem w takich warunkach. Ja jestem bardziej chłopak jeziorowy niż rzeczny. Nic się nie znam na temacie. A co jest najlepsze, że ja spływam szybciej niż ten syf. Wow, jakieś spławy ryb wreszcie widać. Ciekawe, co to było. A, to boleń! <laughs> Pięknie walczy. <laughs> Wreszcie ryba! <laughs> Bolo! Na gumeczkę. Taki bolek. 30 centymetrów. <laughs> Ale piękny. <laughs> Wreszcie. Po całym dniu. Po kilku godzinach. Wydaje mi się, że to był szczupak.
Uuu, co to było? Co to było? Tam. Nie wiem, to chyba nie był szczupak. Może to był znowu boleń. A może zostanę łowcą boleni. Kto to wie? Taka piana. Uuu, fala. O własną falę bym się rynął. Jak widzieliście, szału tutaj nie ma. Złowiłem jednego bolenia. Bolenika? 30 cm. I to też w zasadzie na upatrzonego trochę, bo widziałem, jak jego aktywność i podrzuciłem mu. Widziałem chyba jednego szczupaka wyskakującego z wody, szczupaczka. No i nic więcej. Nie miałem ani jednego brania na okoniówkę, ani oprócz tego bolenia, ani jednego brania szczupaka. No, dzień na rybach niełatwy, ale za to było pięknie. No, widoki przepiękne. Na pewno będziecie mogli popodziwiać to. Słońce i te żółto-pomarańczowe liście. No coś niezwykłego. No jednak nie łudzę się, że większość z Was oglądających <laughs> jest tu po to, żeby oglądać te ryby, tak? A jeśli nie ma ryb, no to nie ma co oglądać. Dlatego ten wypad niestety nie można zaliczyć do udanego. No to miejsce jest po prostu moim zdaniem przetrzebione przez wędkarzy, bo odłowów sieciowych tutaj nie ma. Oczywiście swój wpływ na to, na tą całą sytuację tutaj ma oczyszczalnia ścieków, której rurę widzieliście, zapach płynu samochodowego i piana na kilkadziesiąt metrów i elektrownia, która jak zrobiła zrzut, to nie wiedziałem, czy wrócę. Tak woda nabrała tempa. Ze spokojnej, nizinnej rzeczki, ze spokojnego rozlewiska zrobiła się rzeka górska. I to wszystko ma wpływ na to, co tutaj się dzieje, moim zdaniem. Do zobaczenia, mam nadzieję, w bardziej rybnych okolicznościach kolejnym razem. Kurczę, no powiem wam, że nigdzie go nie widać. Nawet w okularach polaryzacyjnych. A okulary polaryzacyjne wycinają całe odbicie światła. Także czy to możliwe, że on po prostu się tak ułożył dziwnie? Z perspektywy drona? Widać było jego brzuch?
Tego nie wiem, ale on był gdzieś tutaj, gdzie jestem. A biały brzuch zobaczyłbym od razu. <laughs> Zobaczyłbym od razu, więc chyba może to było po prostu złudzenie. Mam nadzieję. Uderzył. Idzie, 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 idzie. Maluszek. Ja myślę, że one wyczuwają moją obecność. Znaczy nie moją, tylko po prostu fakt, że podpływa ten kajak i się wycofują. Ale to dobrze. W sensie znaczy, że dzisiaj się będzie coś działo, skoro biorą. Bo wczoraj, jak mieliście okazję już obejrzeć, no to nie działo się nic. Miałem tylko okazję popodziwiać piękno naszej polskiej jesieni. Ale ryby nie współpracowały tam, gdzie byłem wczoraj. Teraz jadę po kotwicę, płynę i wypływamy na szerokie wody. A tego szczupaka... O, a nie, jest tutaj. O, cholera. Ten martwy szczupak. O kurcze. Pokazał się. Ulala. Co tu się stało? To całkiem spory szczupak. Może uda mi się go podnieść. O kurde. Już tu nie jest taki duży, jak myślałem. I już tu dosyć długo leży, bo zdążył zgnić. Nie wiem, czy wkładanie go do podbieraka to był najlepszy pomysł. Ale nie widać na nim żadnych uszkodzeń. Ciekawe, co mu się stało. Wrzucę go na brzeg. Może chociaż Dzika zwierzyna sobie skorzysta. No szkoda. Szkoda, że też jest już taki rozłożony. W takim stanie rozkładu. Bym zobaczył, czy po prostu... Ale waży sporo. 1,5 kilo to co najmniej waży. Ciężki jest. Nawet więcej niż półtora. Ciężki jest. Z jakiegoś powodu w tym miejscu te szczupaki ulubiły sobie ten kolor. Taki zbliżony do czerwonego. I to już wielokrotnie przetestowałem. Nie wiem dlaczego, ale tak jest. Wystrzelił. Maluszek. No ale serce szybciej zabiło. Uderzył. To dosyć dobrze uderzył. Dosyć mocno jak na tak małą rybę. A wy jak myślicie, co mogło być przyczyną śmierci tego szczupaka? Bo cały czas o nim myślę. Cały czas się zastanawiam. Nie miał ran zewnętrznych. Może ktoś go złowił. Nie wiem, a może... No nie mam pojęcia, co myślicie? Jednego takiego, trochę mniejszego też znalazłem w zeszłym roku. Tak samo nie miał żadnych śladów ani niczego, był po prostu martwy. No raczej nie sądzę, że z przyczyn naturalnych, bo zdają się one tutaj mieć wyśmienite warunki i są w bardzo dobrej kondycji. <laughs> Jakiś mały się wystraszył. Idzie. Idzie. Uderzył. Tu jest. Tu stoi. Tu jest. Zobaczcie, tam zaatakował, a tu stoi. Nic nie bierze.
No i co? On zaatakuje, wyjdzie nad to zielsko, zje i wraca z powrotem pod zielsko. I dlatego tak trudno je dopaść. Niestety i dzień dzisiejszy nie powala wynikami. W zasadzie to smuci, bo pomimo pierwotnej ekscytacji jakimiś kontaktami z rybami, niestety bez efektów, bez ryby. Było kilka wyjść, kilka uderzeń, ale niestety nie złowiłem żadnej ryby. <laughs> Związane jest to prawdopodobnie ze zmianą pogody, która następuje, bo od piątku było coś się dzieje z ciśnieniem, bo i mnie zaczęła głowa boleć. Być może staję się szczupakiem i tak jak w filmie Dystrykt 9 zmienię się w szczupaka, ponieważ kiedy boli mnie głowa i kiedy ja wyczuwam tę zmianę pogody, to i działa to tak samo na szczupaki, więc nie, jeśli bym się zmienił w takiego szczupaka jak ten gościu w filmie Dystrykt 9, to szukajcie mnie tutaj. Do zobaczenia następnym razem. A, dodam tu jeszcze tylko, że warunki pogodowe, tak jak teraz, są bardzo niekorzystne, bo raz wieje z jednej strony, później za chwilę z przeciwnej. Te kierunki wiatru się ciągle, ciągle zmieniają. No, ewidentnie ten dzień nie jest na ryby. Czas wracać do domu.